Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z testowania kebabów na kanale. Kebabem testowanym jest dzisiaj, e, jest to Kebab King. Mamy tutaj, tutaj właśnie ten <clears throat> taki cheddar kebab. <clears throat> Halloumi kebab się on dokładnie nazywa. Zaraz go przetestujemy. Ogólnie fajnie zapakowany jest w strojerku, w taki fajny papierek, który trzyma ciepło. Naprawdę dobrze zapakowują. W dodatku <clears throat> dali mi herbatę w środku. Jest naprawdę fajny lokal, polecam. Polecam ten lokal.
Jak mi się chce. Nagra- Swoje jedzenie można nagrać inne.
Mhm.
Konsumpcja.
Całkiem e, bogate menu w ogóle. Widzowie, wybrałem tutaj e, to całe halloumi kebab z cheddarem z dwadzieścia sześć złotych. To są w ogóle takie ciekawe kebaby jakieś. Tutaj w ogóle dwadzieścia siedem złotych, co przypomina sushi. Ogólnie to jak spojrzałem na to menu, to nie wiedziałem, co wybrać, a w końcu skusiłem na tego, skusiłem się na tego halloumi kebab z cheddarem. Są jakieś ciekawe, czy chill, chili cheese, chicken curry z frytkami, chicken strips, chicken fillet. Jeżeli chodzi o ceny, to takie standardowe. Ogólnie dostałem tutaj menu, tutaj jest też właściciel, dostałem menu, tutaj w ogóle też można zobaczyć ceny kebabów. Ceny, jak to mniej więcej wygląda i z, z tego słyszę, jest tutaj także turecka muzyka. Ceny takie spoko, są jakieś wege. Dostałem także herbatę. <laughs> Fajnie z ich strony, fajny lokal, w ogóle tak dbają, dbają o klientów. A co do kebabu, no to świeże warzywa, fajnie kręcący się kebabik tam, o. Kurde, mięsko pyszniutkie. Zobaczymy, wziąłem właśnie tego yy, czy halloumi kebab, tego cheddara, zobaczymy, jak będzie smakować. Ogólnie są tutaj także typowo dania tureckie. Ja z pakowej sobie zamierzam kupić coś takiego. Nie wiem, co to, to jest, to są, co to jest? To jest baklawa, to są słodycze jakby?
Baklawa. Tak, tak jakby deser.
Aha, ciekawe.
Na deser.
No to wezmę takie coś, ciekawe, fajny miks. Dość gadania, czas przejść do, do testu smaku. Mm. Naprawdę dobry. Nie jest może jakiś specjalnie duży, bo w sumie on nie wygląda taki średni kebab. Dobre mięso. Mają, jak mówili, mają wszystko swoje, nawet bakławy. Właśnie wziąłem jedne, kupiłem bakławy, to takie e, słodycze z Turcji. Ciekawe, właśnie później zrobimy recenzję tego.
Mm. Warzywa są świeżutkie. Bardzo dobrze przy-, przypieczona tortilla. Próbka. Mm. Wziąłem mięso mieszane, chyba kurczak wołowina i sos mieszany. Czuć minimalnie ostry. Naprawdę świetny kebab. Mm. W sumie ten kebab działa trochę ponad miesiąc. Już tam swoje, swoje właściciela się zapytałem, właśnie tam właśnie z właścicielem chwilę też e, rozmawiałem właśnie na film. Tam będzie jeden fragment filmu, w którym właśnie zamieniłem parę słów z tym właścicielem o tych bakławach. Naprawdę cie-, fajny kebab. Ciekawy lokal, w ogóle lepiej, ten lokal jest w ogóle lepiej prowadzony niż większość e, tych tureckich kebabów, gdzie Turek składa kebaba, daje kebaba i kurwa nigdy nie myje tych rąk. To tak właśnie często jest w kebabach, że składa kebaba, mało jebanej czasu nie myje. Właśnie to była sytuacja w Marhabie, pamiętam, że yy, potem przyjechałem do domu i dostałem ostrego wrzygania i sraczki, a tutaj jest naprawdę taka kurwa kultura, no. Nie, nie ma tak, że takie, nie ma takiego bydła. Przede wszystkim nawet herbatkę mi dali do wypicia, naprawdę fa- dbają o klientów. Wystawiam tu dziewięć na dziesięć, naprawdę kebaby niesamowite. Menu naprawdę bogate, mamy różne rodzaje kebabów. Począwszy od cheddara, od y, halloumi. Być może, może, może mi się pomyliło, może wziąłem halloumi bez cheddara, bo tam właśnie trochę to menu było takie mylące, że cheddar był obok napisu halloumi. Ale może i tu jest ten cheddar. Zobaczmy. Bo coś tu jest takiego białego, więc może to jest cheddar. Mm. <clears throat> No to tego kebabu to jest dziewięć na dziesięć, naprawdę. Bomba smakowa, niesamowity kebab. Mm.
Nigdy w życiu nie jadłem lepszego kebaba. Kebaba. Mm. Także, jeśli lubicie oglądać moje filmy, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępnijcie filmy z znajomymi, zapraszam was także na poprzednie filmy na następne. Hej, siemanko, do Miazga szesnaście, widzimy się w kolejnym filmie na kanale, cześć. Jeśli chcecie widzieć, chcecie oglądać jeszcze jakieś recenzje kebabów na kanale, to piszcie swoje, jeśli, jeżeli chcecie z okolic Radomia, napiszcie swoje propozycje kebabów, których jeszcze nie recenzowałem i z chęcią pojadę i zrecenzuję dla, je dla was właśnie te kebaby. No, już dzięki. Siema.